Zastanawiasz się, jak działa instalacja fotowoltaiczna? Nazywam się Michał Kopyść i chętnie odpowiem na to pytanie. Na instalację fotowoltaiczną składa się cały zestaw urządzeń. Najważniejszymi elementami są oczywiście panele słoneczne montowane na dachach lub specjalnych konstrukcjach gruntowych. Inwerter, inaczej falownik, to serce instalacji. Przekształca on prąd stały w prąd przemienny, czyli taki, jakiego potrzebujemy w naszych gniazdkach. Instalacja fotowoltaiczna, by działać i produkować energię elektryczną, potrzebuje promieni słonecznych. Zawarty w nich nośnik oddziaływań elektrycznych, foton, padając na ogniwo krzemowe, wybija elektron. W ten sposób powstaje napięcie elektryczne. Inwerter dostosowuje parametry prądu i dzięki wyższemu napięciu produkowanej energii prąd ze słońca niejako wypiera prąd z zakładu energetycznego z naszego domu. Dzięki temu to my w pierwszej kolejności korzystamy z wyprodukowanej energii. Zjawisko to nazywamy autokonsumpcją. Niewykorzystana nadwyżka energii trafia do sieci lub do przydomowego magazynu energii, skąd możemy ją odebrać w momentach, gdy instalacja nie produkuje, czyli jest na przykład noc, lub wtedy, gdy nasze zapotrzebowanie jest większe niż produkcja. W przypadku, gdy wyprodukowana energia zużywana jest na bieżąco, właściciel mikroinstalacji zyskuje najwięcej, bo może wykorzystać 100% wyprodukowanej energii. Wprowadzając ją do sieci, gdzie jest magazynowana, prosument zgodnie z ustawą o odnawialnych źródłach energii z 2016 roku otrzymuje bilansowanie w systemie opustowym. Oznacza to, że za każde wprowadzone do sieci 100 kWh bezpłatnie odbieramy 80. Dotyczy to instalacji o mocy zainstalowanej do 10 kWp lub odbiera 70 w przypadku, gdy wielkość instalacji to od 10,01 do 50 kWp. Dzięki bilansowaniu nadwyżka energii wyprodukowana w miesiącach letnich wykorzystywana jest w miesiącach jesiennych czy zimowych. Prosument ma możliwość skorzystania z wyprodukowanej nadwyżki energii przez 365 dni, czyli 12 miesięcy. Dla tego sposobu bilansowania jest alternatywa – bilansowanie 1 do 1 od Columbusa. Z tym bilansowaniem właśnie możesz wykorzystać nadwyżkę wyprodukowanej energii w 100% i nie ponosić za to żadnych dodatkowych opłat. Nadwyżki, jakie klient Columbusa wprowadzi do sieci, zmagazynuje w 100%, odbierze codziennie w godzinach oraz 22, 6 rano oraz przez cały dzień w weekendy i dni wolne od pracy. W drugiej strefie taryfy G12W. Co więcej, już wkrótce planujemy uruchomić bilansowanie 1 do 1 we wszystkich taryfach, a na dalszym etapie firma umożliwi również zarządzanie energią, czyli przesyłanie jej innym użytkownikom sieci. Mam nadzieję, że wyczerpująco odpowiedziałem na pytanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.